Oderwała się od garów i szaleje na zakupach. Psia krew. Będzie się stroić na starość.
Tato, nie mów tak, mama nie jest stara.
Będę mówił to, co będę chciał, wiesz? Założę się z tobą, że zaraz wyjdzie i powie, że coś mi się od życia należało i wyda miliony na szmaty, które mogłaby kupić u nas na bazarku dosłownie za grosze.
Matko moja, jak ja nienawidzę sklepów. Całe szczęście, że mają tutaj bibliotekę.
Serio? Biblioteka? Po co? Kto tam pójdzie?
A może ja pójdę? Jak już będę miała dosyć tych hałasów, tych ludzi, tych sklepów, tych zakupów, tego wszystkiego.
Mamo, daj już spokój, czytać możesz w domu.
Kilka miesięcy temu Szymon i ja wzięliśmy ślub. Zaprosiliśmy na rejs rodziców, by bliżej się poznali. Ale nie wiem, czy to był dobry pomysł. Czuję, że każdy chciałby być teraz gdzie indziej i robić coś innego.
Przepraszam, że musieliście czekać, no ale coś mi się od życia należy.
Nie mówiłem, że tak powie, nie mówiłem? Nie mówiłem.
Tato, pokaż, co kupiłeś.
Zobacz, zobacz te kolory.
No piękna.
Taka lekka, przewiewna.
Piękna jest, cudowna.
Przecież to jest kiecka dla młodych lasek. Tobie zaraz wiatr ją podwieje i wszyscy zobaczą twoje gaciochy.
Tato! Mój ojciec jest niemożliwy. Musi tak dogadywać mamie przy moim mężu i teściach. Wychodzi na ostatniego buraka.
No co? To źle mówię? To jest kiecka dla szczupłych, a tobie raczej od kilku lat przybywa kilogramów. Gruba dupo.
Nie widziałeś mnie w niej, a się wymądrzasz.
No to co? Idziemy i widzimy się na obiedzie, tak?
Tak, to świetny pomysł.
Super.
Idźmy, chodźmy, widzimy się, zobaczymy się później. Na razie, miłego dnia.
Dobra, nara. Nara.
Pa, pa.
Nara.
A ja idę dalej kupować.
Ta. Szymuś, gdzie tu jest jakieś whisky, bo ja nie wytrzymam.